Nami pograć? Piszcie na nasze social mediach. Linki będą w opisie. A, i zostawiacie suba, lajka i dzwonka. Jak nie wszystkich. Ale co niektórych? Witamy, czy, czy co? Widzów wszystkich witamy. No witamy wszystkich widzów. Ci, co są wierni, zawsze zostają. Tylko kuźwa nie oglądacie. A ci, co oglądacie, nie subskrybujecie. Jak tak możecie?
Ładnie.
Nawet nie czuję, jak rymuję. Ogień. Biegnij, chamie. Won. No i serio? Musiałaś mnie zepchnąć, Mendo? No jak ci kurwa Aśka czasnę zaraz ten kaczy łeb.
Sama jestem na od.
No i jeszcze mnie młotek pierdolnął. Chamie przebrzydły.
Oni tak się.
Pierdolone młotki.
Gościu. Się ruszysz?
Lecę. Jestem.
Ja wiem. Andrzej, cztery punkty do...
Cztery punkty.
<laughs> Ty chyba ostatni wlazłeś.
No bo mnie młotki napierdzielały, kurwa, odwal się.
Ostatni.
W zęby możesz dostać, jak przyjadę. Co najwyżej.
Słuchajcie, że myśmy kurwa odpadli. Andrzej, rób.
Ogółem zrobię. A w sumie powiem ci coś po nagrywce.
Tak pewnie.
Nie, nie zapomnę. Tego się nie da zapomnieć. Aśka, ale to wiesz, że ty też musisz to zrobić.
Ale to nam razem zaliczę.
No właśnie, nie wiem. Pierwszy przycisk idzie. Tam na dole widzę. Już lecę po niego. Już chuj. Mój. Tam widzę. Dobra, zabrał. Idę do góry.
Mam. No, mówiłam, że razem. Kurwa.
No patrz, nie chce mnie klepać. Nie mam jak też wejść. Muszę inaczej. Tu mam przycisk. Kurde, zabrał mi. Jeszcze jeden mam. Spadłem na niego. Mam kolejny. Mój. Nie, nie mój. Kurde, zajebo zajebują przyciski.
Nie. Ja pier...
Znowu spadłem na dół. Jestem, ja cały czas jestem na dole. Tu mi przycisk leci. Ja tu mam przycisk. Mój. Kolejny zabrali. Kolejny zabrali.
Dobra, ja tu siedzę. Andrzej tam jest.
Mam, widzę przycisk.
No.
Zabrali.
Kurwa, tu jest, ale... Ci...
Jestem u góry. Jest twój.
Nie wcisnę.
Bra, nice, nice. Będzie mój. Mam. Jest kolejny. Nice.
Andrzej tu lecą, ale zabiorą.
Zabrali. Widzę kolejny. Za, kurde, uciekł.
Dobra.
Dobra, ukończony. Przechodzimy?
Nie.
Odpadamy. Kurde, nie. Ale lipa.
Dali się na to.
Dobra. Escape. Kurde, nie zdążyłem escape'a.
Ciężko to. Jak przy każdym kał.
Patrz, znowu nie zdążyłem escape'a. No, za dużo ludzi na taką mapkę.
O, no tak.
Dużo, za dużo. Escape, wyjdź. Ile expa? O Jezus Maria. Ja miałem dziewięćset. Dobra, lecimy solo.
Miałeś kur... Ty kurwa ostatni był.
Nie wiem. Mnie nie pytaj.
Chyba że ja tam miałam razy dwa.
No ja miałem dziewięćset razy dwa.
Nie wiem. <coughs>
Parkour do przyszłości. Kurde, są same nowe mapy. Praktycznie. Parkour do przyszłości nie było.
Andrzej kurwa.
A dobra, to jest dobra, to, to, no to tak, dobra, to było. Ale zmienili miniaturkę do tej, do tej mapki. Dlatego mi się popierdzieliło. No, Fall Guysy, oddajcie solo na luzie. Nie ma właśnie. Weźcie, nie bądźcie chamy, po prostu to oddajcie i tyle, no. Przecież tak się nie da grać.
Ta gra nie ma sensu.
No nie ma, w takim wypadku teraz nie ma. Kurwa. No dostałem czymś.
Jezus Maria, mnie czwartemu. Chodź, się zamknął.
Patrz, zamknęli mi gnojki.
No obrywam tym gównem. No patrz.
Też.
No pa...
Dobra, fartem.
kurw, spadłem. Dobra. Jak ja tego nie przejdę, to się denerwuję, nie? No kurw! Możecie mnie zostawić? Proszę.
Dobra, Andrzej.
Proszę.
Zeszło mi.
Proszę. Proszę. No kurw.
Ja pierdolę, ty dalej tu?
No odwalcie się ode mnie.
Andrzej, trzy osoby.
Tak, bo te gówno mnie bije. Ech, oglądajcie Skubańca.
Dobrze, przyjdziemy razem.
Fajnie by było.
Tak kiedyś było. No ha. Zajebiście. O, przejebie, no i tyle będzie. Patrz, co dostałam na mapy.
Dobra, teraz jestem. Aha. X D.
Weź to.
Tędy się nie przejdzie. Twój, twój, twój! Już nie będzie twój. O, kurwa, masz jeden.
Na pięć.
Szukam ci na wprost ciebie. Oj, zajebał. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
No patrz, no.
No twój. Przed tą... Nice.
No patrz, jak mi kradną.
Wejdź do góry. Masz. Masz dwa. Jak dasz radę doskoczyć, to wiesz.
Brytko ty.
Kurwa. Dobra, nice.
Daj mi jeszcze.
Szukaj na dole może.
Cicho.
Je będzie, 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 będzie. Nice.
Mówię już, myślę, że ja będę miała dzieci.
Tak jak wtedy.
Nie, tu jest chyba pięć zawsze.
Mieliśmy dziesięć.
A to graliśmy w duetach.
No, teraz chyba też gramy.
Nie, solo.
Niemożliwe.
Aśka, gramy solo, jak byś mogła beze mnie grać? Skoro ja odpadłem.
Ale ja nie dawałam, ja nie dawałam gotowości na duetach.
Nie, jak ja odpadam, to ty też byś odpadła.
Ja dałam gotowość.
Zmieniłem na solo.
No to ja nie dawałam później. I ciekawe, nie dałam.
Dałaś drugi raz gotowość.
Co ja mam tu robić?
No to lepiej to wygraj. Piłkę odbić. Nie może ci spaść na twoje pole.
O was? Jak ja mam to? No. Pojebana mapa.
Do boku mu rzucaj.
No patrz! No patrz no! To jest pojebane. Tego się nie da zrobić. No. A ta kamera to w ogóle nie pomaga. No.
Ładne ścięcie, ale kurde, no prawie.
W ogóle ile chcę to podrzucać?
Tak. I chuj.
Zacięło mi się. No to nie jest. Sterowanie jest popierdolone, kamera też. Się nie da tak.
Pięć do jaja, masakra.
No i ciekawe, jakbyś ty to kurwa wygrał.
O! Masz punkt.
<laughs> Nie wiem, jak ja kurwa tego nie odbijam. Pojebana mapa do wyjebania po
Wychodzę.
osiemnaście.
Siedem. Nie, piętnaście czterysta.
Pojebana mapa. <clears throat>
Ale ważne, kiedy ty dasz ten. Kiedy ty dasz yy, ready. Twoje ready zawsze będzie. Jak nie jesteś hostem, to twoje ready będzie. Jak nie jesteś hostem, to twoje ready zawsze będzie. O kurwa, co to jest?
Teraz. Tego nie... Unikaj mazi.
Na tyle osób? Przecież to będzie się spierdalać na dół. Pomarańczowy na dole nie będzie się spierdalał. Ten yy, przedostatni okrąg. Na którym jesteś.
Ale tu jest unikaj mazi. A nie, że one będą się spierdalać.
No, kurwa kulka! Jeszcze kulki tu są, no nie.
Ja pierdolę.
Nie, no odpierdolcie się.
Zostaw mnie. Ań.
No kulki wybuchają na mordę.
Ile jeszcze? Miało być, aż upłynie czas. trzy na siedem typa odpadło.
Kurwa. No spadłem, bo mnie wypierdoliło coś. Nie gram w tą jebaną grę, kurwa. Usuwam ten odcinek. Pierdoli mnie ta gra, kurwa. Chujej w dupę, kurwa, i kamieni kupę.
To nie chciałam wygrać. Ja pierdolę.
Trzeba znaleźć coś nowego na multi.
Szukaj.
Żeby było w koopie.
Ale coś ciekawego. Mu zawsze musi.
Ty przeszłaś czy nie? Przeszłaś. Ściągnij, kurwa, z powrotem tego Hearthstone'a, no.
Ja nie będę się.
No ściągnij. Leć na bok, no. Leć tam. Na te trampoliny. Na nich se skacz.
Te trampoliny ciężko na nie skakać.
No i chuj. No nie, nie.
One się przesuwają. No.
Wiem, że się przesuwają, ale jak dobrze trafisz, to, to trafisz.
Weź dobrze traf.
Czemu spadłaś?
Bo nie mogę wycelować się.
No i jesteś. O kurwa.
Bo mnie źle odbija za każdym.
No mi laguje, kurwa, strasznie. No i nice, jesteś.
Ale widzisz, że cztery osoby. A ja mam tylko... Patrz, jak mnie odbiło.
siedem, kurwa. siedemdziesiąt parę procent i odpadłaś. Ech. W co idziemy? Bo już mam dosyć, kurwa.
dwanaście.
Chodź po